Hello, Ghostbusters.
They're real.
You do?
They're mean.
You have?
They're here.
Got your stick. Hold! Beat 'em up! Smoke it! Make 'em hard! Ready!
Ghostbusters.
Halo, halo. To, co widzieliście wcześniej, to moja urojona jakaś wizja wstępu, żeby to było naprawdę powoli nabierało jakiegoś sensu i kształtu, a nie tak nagraj, wrzuć, nagraj, skonwertuj, wrzuć. A to jest Spirits do rzeczy. Spirits od studia Space of Play. Oni tam nagrywają, znaczy robią jakieś e, rzeczy na iPada i iPhone'a i inne takie pierdoły. No i ta gra chyba nawet jest też na tych iPadach różnych hipsterskich gr e, grach. E, I pokażę wam, o co tu chodzi. Ta gra jest podobna do tak zwanych kochanych lemmingów. I już zepsułem. Czyli o co tu chodzi? Musimy doprowadzić te nasze dusze, co, do czego nawiązywał wstęp, do wyjścia, żeby im było dobrze, żeby im było cudownie. No, no i trzeba to robić. Nie ma lekko. Trzeba je doprowadzić do tego wyjścia. O tak, o tak. I idziemy do góry. O, no i takim... To początkowo oczywiście tam pokazuję mechanikę gry, ja tam nie mogę wam dalej pokazywać, bo nie będę się ośmieszał przed moją skromną widownią. O, proszę bardzo, level complete. No. Tym, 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 tym. Muzyka oczywiście jest miła. Jakoś nie urywa dupy, ale jest miła. Możemy takie z nich robić e, kwiatki i wtedy będą lecieć sobie miło do tego, do wyjścia. Do czarnej dziury. O, przepraszam. Godzina to wczesna, dlatego to tak wygląda. Hmm. Teraz tak, tutaj trzeba... O, i on wtedy spadnie, tu podniesie go do góry i przyniosę. No i to tak ta gra wygląda ogólnie. Nie będę z tego robił jakiś znaczny gameplay, bo nie urzekła mnie za bardzo, żeby robić.
O, i zepsułem. Ale tam polecą. No. No i to chyba tyle. Nie mam, nie mam, nie mam zamiaru przedłużać tej gry. Oczywiście to jest ta jedna z gier na moim kanale, która jest rzucona, bo jest e, miła graficznie i ja jako, nie wiem, taki nawet, nawet esceta e, lubię po prostu, jak coś ładnie wygląda, a potem jak to kupuję, w ogóle kupuję dzięki mojej cudownej koleżance Kasi i okazuje się, że to, nie czytając w ogóle opisu, jest takie nawet, nawet. Nie jest super, ale jest nawet. O. No i lecimy, no, tam, dalej, tam, tutaj. Proszę bardzo. No. I tam oczywiście to jest ranking, zaraz w ogóle przejdę do menu. Tu jest ranking taki cudowny. Menu. O, się teraz update'uję. Jestem dwa tysiące ósmy. O Jezu, nie, nie, nie. Nie będzie tyle w atmosferze. No jestem dwa tysiące osiemset osiemdziesiąty siódmy. dwa tysiące ósmy. To jest tak, tak jak ktoś nagrywa z rana. No, to jest ten cały Spirits. Nie wiem, czy warto go kupować, nie warto. Znaczy, zależy kto jakie gry lubi, tak jak ktoś lubi takie miłe gry, przy których można spędzić jesienne wieczory, to naprawdę nie dość, że tematyka wygląda na trochę jesień. No to ja byłem Faust, to był Spirits of Space of Play, tam można wpisać, wygooglować ich stronę i zobaczyć, co oni mają, bo może niektóre gry na ich te iPady, iPhony i inne rzeczy mają miłe. Także trzymajcie się, cześć. Hmm.